Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Łapka w górę i oglądamy. A dzisiaj o zapachu wydanym w dwa tysiące dwudziestym roku przez Sephora, a mowa tutaj o Do Not Drink Mandarin and Matcha. Ja mam tylko jeden zapach z tej linii, natomiast jest ich sporo i naprawdę różne nuty można sobie przygarnąć, poczuć, poznać i doznać na sobie. Ja mam akurat właśnie mandarynkę plus matchę, czyli zapach ogólnie powinien być świeży. A jak jest? Bardzo się cieszę, że Sephora wypuściła tę kolekcję, bo brakowało mi w perfumerii czegoś w przystępnej cenie i czegoś, co może odpowiadać każdemu z nas. To znaczy nie będzie nas to urzekało i nie będzie to killer, ale będzie to nuta zapachowa, która dobrze nam się kojarzy, no i nuty zapachowe, które po prostu każdy lubi. Wchodzę więc w Fragrantikę i zacznijmy sobie od nut. Mamy tutaj mandarynkę, włoską cytrynę, herbatę matchę, bazylia, liść czarnej porzeczki. Jeśli chodzi o Fragrantikę, to tylko te nuty są wymienione, nie ma tutaj piramidy żadnej. Ludzie go opisują jako świeży, cytrusowy, zielony i aromatyczny. A ja Wam powiem, że ja tutaj czuję właśnie świeżość i cytrusowość. Otwarcie jest bardzo świeże, bardzo rześkie i trochę zielone. Później mamy już bardziej w stronę kierunku zielonych, świeżych nut, już ta cytrusowość się troszeczkę chowa. Wychodzi nam mandarynka po dłuższej chwili, a na końcu również ta mandarynka wybrzmiewa, plus jest trochę tej matchy. Natomiast dla mnie ta matcha pachnie trochę jak Green Tea Elizabeth Arden, bo ta matcha z mandarynką tworzy taką świeżą, delikatną mgiełkę, aurę. Ja wiem, że ten film będzie krótki, bo zapach jest bardzo prosto złożony, jest bardzo taki e, łatwy do odczytu, łatwy do noszenia. On rozwesela, wywołuje uśmiech na twarzy, on jest świetną e, propozycją w ciągu dnia, żeby się odświeżyć, żeby dodać sobie energii. Dlatego uważam, że jest to zapach idealny na co dzień, na wiosnę, lato i wczesną jesień. Zapach jest bardzo lekki, cytrusowy i świeży. Czas na parametry. Nie jest to killer, który utrzymuje się z nami przez bardzo długi czas. Nie jest to projekcja, która nam pokazuje różne oblicza tych perfum i nie jest to oblicze bardzo długotrwałe. Ale nie jest taki zamysł tego zapachu, ponieważ flakon jest wykonany ze szkła, Plastikowy, ale dobrej jakości korek. Metalowa, metalowy atomizer, który jest również dobrej jakości i dążę do tego, że można go nosić w torbie i co jakiś czas się po prostu nim opryskać. Jest to zapach, który nie jest obowiązujący, to znaczy można go używać zawsze i wszędzie i w dużej ilości, bo on nie będzie robił za nami jakiegoś mocnego ogona, on jest bliskoskórny i tylko ma na celu tutaj odświeżenie. Czy polubiłem się z tym zapachem? Jak najbardziej. Ja lubię świeże, cytrusowe i rześkie zapachy. Szkoda tylko, że trwałość nie jest jakaś bardziej imponująca. Nie przeszkadza mi to. Pryskam się w ciągu dnia i cały czas czuję ten zapach przy sobie. Dlatego ja myślę, że mogę polecić, jeśli chcecie czegoś odświeżającego, czegoś, co doda Wam energii na resztę dnia, ewentualnie jeśli na przykład macie dużo biegania, dużo załatwiania, a chcecie się odświeżyć, to są właśnie te perfumy do tego celu stworzone. Jestem ciekaw Waszych propozycji z marki Sephora, z tej kolekcji właśnie Sephorowej. Czy mieliście jakieś perfumy? Dajcie znać w komentarzu. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, a my się widzimy w kolejnym filmie. Dziękuję. Na razie.